Witam Cię, dobry człowieku. Dziś kontynuujemy nasze rozważanie, co to znaczy być człowiekiem wierzącym. Jakie życie powinien mieć prawdziwy chrześcijanin? Wczoraj powiedzieliśmy sobie, że są cztery takie stopnie, przez które trzeba przejść na początku, aby faktycznie już później cieszyć się życiem z Jezusem i żyć prawdziwie jako dziecko Boże, być prawdziwie wierzącym. Te cztery stopnie to nawrócenie, czyli zerwanie z grzesznym stylem życia. Drugie to yy, liczenie się z kosztami, świadomość kosztów. Trzecie, wybór Jezusa. I czwarte, czwarte, wejście do Kościoła, we wspólnotę. I moi drodzy, dzisiaj chcę omówić teraz ten drugi krok, czyli świadomość kosztów, bo to będzie cię kosztować. Jezus jest bardzo szczery, jest bardzo uczciwy i mówi od początku, że kto chce pójść za mną, niech się liczy z tym, że to będzie go kosztowało. Jezus mówi, tam gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Czyli jeżeli Jezus był w sytuacji, kiedy był wyśmiewany, oskarżany niewinnie, prześladowany, to i sługa, wierzący, uczeń będzie też w tych samych miejscach i momentach. I Jezus to mówi <laughs> szczerze. I w żadnym miejscu w Biblii Jezus nie manipuluje ludźmi i od razu karty kładzie na stół i mówi, jak jest i jak będzie. I też w innej przypowieści mówi, że jest pewien kupiec, który znalazł perłę i sprzedał wszystko, co miał i nabył tę perłę. Tak samo człowiek, który znalazł skarb na polu, sprzedał wszystko, co miał i kupił to pole z tym skarbem. Tak więc Jezus zawsze nam tutaj sugeruje, że, że pójście za Nim, wybór Jego samego będzie kosztował ciebie wszystko. Ok? <laughs> To jest bardzo dużo. Ale moi kochani, przejdźmy zatem do konkretów, bo na naszym kanale Proste Słowa chcemy wcielać objawienie, objawione słowo w praktykę życia. Ok, tak więc yy, jakie to mogą być koszta? Co to może mnie kosztować?
Moi kochani, jeden z moich przyjaciół, kiedy zbliżył się do Jezusa, przeżył nawrócenie, musiał zmienić pracę, ponieważ wcześniej był przedstawicielem handlowym i wciskał ludziom pewne produkty i mówił rzeczy niezgodne z rzeczywistością. Trochę kłamał. Taka niby była jego praca. Ale kiedy podjął decyzję o pójściu radykalnym za Jezusem, o faktycznym nawróceniu, złożył rezygnację z pracy. To był jego koszt. Moi kochani, inny człowiek, może borykający się z jakimś krzyżem, na przykład homoseksualizm. No taki człowiek, kiedy się nawraca, kiedy chce już iść z Jezusem i za Jezusem, to on musi liczyć się, że to będzie go kosztowało, czyli do końca życia nie będzie mógł współżyć z innym facetem. To dla takiego homoseksualisty to jest duża ofiara. Ale Jezus jest szczery. Mówi, to cię będzie kosztowało, więc ty decydujesz. Inny mój przyjaciel z kolei, kiedy się nawrócił, nagle się okazało, że przyjaciele go opuścili. Wszyscy jego znajomi, z którymi spędzał wolne chwile, jeździł na urlopy, odeszli. Dlaczego? Bo już zmieniły się tematy na spotkaniach. Już nie była mowa o polityce i o pieniądzach, tylko o innych rzeczach. Już nie obgadywało się ludzi i nie śmiało się z nieumiejętnych, więc jakoś nie kleiła się już rozmowa i relacje się rozeszły i stracił wielu. I to były koszta. Moi kochani, to nas kosztuje. Pójście radykalne za Jezusem. I On o tym mówi. A teraz chciałbym powiedzieć petardę. Ostatnio przeczytałem taką książkę. Kobiety, które ryzykują. To są zebrane świadectwa kobiet z Bliskiego Wschodu, głównie z Syrii, z Pakistanu i z Iranu, które się nawróciły. I tam, w tych krajach, to dopiero ten punkt, który omawiamy, on jest niesamowicie y, wielki i, i, i doświadczenie y, tego y, właśnie ile to będzie kosztowało, jest druzgocące. Otóż dwa przykłady z tej książki wam powiem. Jedna młoda dziewczyna nawróciła się, poznała Jezusa, pokochała Go, chce pójść za Nim, ale wiedziała, jakie są koszty. W tym kraju, w którym żyje, chrześcijaństwo jest prześladowane i wierzący spotykają się potajemnie. I ci młodzi ludzie, którzy się nawrócili, I poszli, chcieli iść za Jezusem. Oni, wiecie, spotykali się po domach pod przykrywką oglądania meczy Ligi Mistrzów. Kiedy była Liga Mistrzów, na przykład Real grał z Barceloną, to wtedy było spotkanie właśnie chrześcijan w jakimś domu. I nastawiali telewizor, mecz był, y, y, transmisja się odbywała, a oni w innym pokoju modlili się, spotykali się z Panem, umacniali się w wierze. I moi kochani, brat tej dziewczyny ją śledził, bo podejrzewał, że ona e, coś za dużo e, znika i stała się jakaś inna. I podejrzewał, że może właśnie jest chrześcijanką. I poszedł raz na takie spotkanie, kiedy był mecz Ligi Mistrzów i zapukał do tego y, mieszkania, ale nie znał też tajemnego hasła, które trzeba było powiedzieć przed, y, no wiecie, wejściem. Ktoś zapytał y, o, o coś i przez drzwi trzeba było odpowiedzieć jakiś odzew. On tego nie znał. No ale wpuścili go, ale wszyscy już byli przygotowani i siedzieli przed telewizorem. I chociaż wpadł z nienawiścią i zobaczył tych wszystkich ludzi, ale nie zobaczył y, żadnego y, śladu modlitwy, wyszedł. Ale nie odpuścił i ciągle prześladował, śledził tą siostrę, aż w końcu wiedział, że ona jest chrześcijanką i z kuzynami postanowił ją przedstawić, postawić przed takim sądem, gdzie mogła być skazana na więzienie albo na śmierć. I ona, moi kochani, kupiła dwa bilety lotnicze, mówiąc, że leci do innego miasta, do swojej znajomej, a drugi kupiła zagraniczny lot. I kiedy pojechała na lotnisko, ten brat śledził z kuzynami i chciał już ją powstrzymać, żeby w ogóle nie wylatywała z tego miasta. I zaczaili się przy tym samolocie lokalnym, który miał ją zabrać do innego miasta. A ona, moi kochani, po odprawie poszła na inny samolot i uciekła z tego kraju. I została ocalona, bo wtedy by była zatrzymana i mogłaby stracić życie. I moi drodzy, ta młoda dziewczyna musiała wylecieć ze swojej ojczyzny, zostawić wszystkich, których kochała i wszystko, co znała, i zacząć nowe życie. I to są koszta. To jest dopiero ofiara. A inna młoda kobieta, odważna, nawróciła się, będąc już w małżeństwie, a jej mąż był radykalnym y, muzułmaninem. I kiedy zobaczył, że się zmieniła, że jest jakaś łagodna, że y, w tej książce jest opisane, że przestała narzekać na jedzenie, na strój, na dom, stała się bardzo taka pogodna i radosna, To on tę zmianę odczytał tak, jak powinno być właśnie, że się nawróciła. I co? I zaczął ją bić. I moi kochani, on się wstydził, że jego żona jest chrześcijanką i nikomu o tym nie powiedział. Dlatego oficjalnie to nie wyszło i nie została aresztowana czy zabita, bo to by był dla niego dyshonor. Ale on ją codziennie bił, a ona się modliła. I ona była wierna. I była dobrą żoną. A przez, i przez wiele lat cierpiała takie prześladowanie, że on ją codziennie bił. A ona była przy Jezusie i płaciła taką cenę. I po kilku latach wiecie, co się stało? Mąż się nawrócił. Ten człowiek, jej mąż, przyjął Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela. I cała rodzina z dziećmi zostali zbawieni, zostali chrześcijanami. I musieli wszyscy razem opuścić ten kraj, zerwać niestety rodzinne relacje, bo było prześladowanie i zacząć na nowo życie. Tak więc zobacz, ile ludzie na świecie muszą płacić za to, żeby być z Jezusem. Jakie są wysokie koszta. U nas w Polsce nie płacimy praktycznie nic. Nie ma różnicy. A wierzysz, nie wierzysz, często nie płacimy nic. Chociaż niektórzy muszą faktycznie nawet i pracę zmienić, jak mówiłem na początku. Ale są takie rejony świata, że ta cena jest bardzo wysoka. Tak więc Biblia nas uczy, jedni drugich brzemiona noście. Jeżeli dla ciebie bycie przyjacielem Boga, człowiekiem zbawionym, prawdziwie wierzącym, to nie jest wielki krzyż, to pamiętaj o tych, dla których jest to wielkie zmaganie i cierpienie. I módl się o nich. Wspieraj ich modlitwą. Kibicuj im. Tak więc, moi kochani, niech Pan nas oświeci i podejmijmy taką decyzję, że ja chcę radykalnie iść za Jezusem i zapłacę wszelką cenę. I nie chcę być kibicem, ale chcę iść na boisko i grać razem z Jezusem. Nie chcę być fanem, nie chcę być tylko... Mm, nie chcę być... Brakuje mi słowa, ale ono będzie bardzo ważne. Okej, już mam to słowo. Sympatyk. Nie bądź sympatykiem, bądź chrześcijaninem. Nie bądź tylko kibicem, widzem, fanem, który siedzi na trybunach, ale zejdź na boisko. Bądź w drużynie Jezusa. Graj. Graj z Jezusem grę o życie doczesne i wieczne. I wygraj. On zawsze wygrywa.